Witam wszystkich w pierwszym filmiku Akademii Budownictwa Szkieletowego. Zapraszam. Wasza przygoda ze szkieletem na pewno się zacznie od fundamentu, ale my tu się skupiamy na drewnie i pierwsze działania, jakie będą, to na pewno zakup takiego drewna. I tutaj od razu Wam powiem, nie budujcie z niczego innego, jak tylko z drewna konstrukcyjnego certyfikowanego. Macie gwarancję, że drewno jest odpowiedniej wytrzymałości, suche i naprawdę praca z nim jest samą przyjemnością. Nie jest to to samo, co zielone, mokre belki z najbliższego tartaku. Drewno konstrukcyjne dzielimy na dwie kategorie. Mamy drewno lite, tak jak ten kawałek tu, oraz drewno klejone. Rozróżniamy tutaj belki klejone wzdłużnie, klejone warstwowo. One mają oznaczenia BSH oraz KVH. Też są dostępne w Polsce, ale stosuje się je przeważnie na stropy, na podciągi, na elementy, które wymagają dużo większych obciążeń i wytrzymałości. Do podstawowego szkieletu wystarczy nam drewno lite klasy C24, w której klasie najczęściej konstruktorzy projektują. Jest tutaj optymalna wytrzymałość do ceny. Nie trzeba impregnować w ogóle takiego drewna. Nawet nie trzeba impregnować na podwalinę. Jeżeli używamy tego samego materiału, podwaliny też nie muszą być. Przede mną leży kawałek drewna konstrukcyjnego. Jest to świerk skandynawski o wymiarach 15 cm na 5. W przybliżeniu oczywiście, bo tutaj mam wersję norweską, jest to dokładnie 48 mm na 148. W Polsce możemy kupić odpowiednik tego, szwedzki, jest to 45 mm na 145. Wygląda tak samo. Różnica wymiarów jest nieistotna w tym przypadku. Są tu jakieś zaszłości historyczne między Szwecją a Norwegią. Nie będziemy w to wnikać. Jak wyglądać powinna taka belka? Żebyście widzieli. Proszę bardzo. Strugana czterostronnie, krawędzie są załamane, mogą być zaokrąglone, mogą być o 45 stopni załamane i powinna mieć oznaczenia, swojej klasy wytrzymałości. I na takiej pieczątce znajdziemy symbol tartaku, który wykonał to drewno. Znajdziemy klasę wytrzymałości oraz znak CE dopuszczenia do sprzedaży na terenie Unii Europejskiej.
Świerk skandynawski rośnie w dużo trudniejszych warunkach niż polskie świerki czy sosny. Ten przyrost naturalny jego jest wolniejszy, co powoduje, że drewno jest bardziej zbite i ma większą wytrzymałość. I dlatego jest tak popularnym materiałem w budownictwie szkieletowym w Europie. Mamy pewność, że nie będzie robaków, że nie będzie sinieć, ani się nie zagrzybi samo z siebie. Do tego nie wypatrzy nam się, ponieważ drewno jest już na tyle wysuszone, że te naprężenia znikły z niego. Oczywiście troszkę te drewno będzie pracować, ale nie na takiej zasadzie, że nam popęka niesamowicie, czy nam powykręca się tak, że nam połamie płyty gipsowe. Tego nie będzie, dlatego warto jest w takie drewno inwestować. Ja wiem, że one kosztuje dużo więcej niż podstawowe drewno budowlane w pobliskim tartaku. To też trzeba właśnie uważać, kupując drewno w tartaku, że często sprzedawane jest drewno pod nazwą konstrukcyjne, budowlane. Oczywiście zapomnimy wtedy o takiej jakości drewna. Musi być znaczek, wtedy firmy produkujące te muszą według norm produkować takie drewno. Niestety w Polsce najczęstszym sposobem pozyskania takiego drewna jest kupno od importerów z zagranicy. Najwięcej ściągamy ze Szwecji takiego drewna. Tak. Kolejną zaletą takiego drewna jest to, że ma podwyższoną ogniochronność. Drewno wystrugane z czterech stron, z wszystkich stron jest gładkie. Ułatwia nam pracę, trzyma wymiar, mamy fajne wszystkie belki równe, nie skręca nam się, jest proste do obróbki, nie uszkodzimy sobie rąk drzazgami. Po drugie, ogniochronność takiego drewna wzrasta. Płomienie, gdyby nawet się dostały, one potrzebują dużo więcej czasu, żeby zająć to drewno, niż gdybyśmy mieli niestrugane, pełno wystających włókien, które od razu się zapalają i mamy dużo szybsze rozprzestrzenianie się ognia. A tak płomienie się ślizgają po tych gładkich krawędziach i naprawdę parę minut dłużej zajmuje, zanim się takie drewno zacznie poważnie palić. Gdzie stosujemy drewno konstrukcyjne? Konstrukcyjne oczywiście w domach szkieletowych, w naszych wierzbach, w domach tradycyjnych. Potrzebujemy zrobić ścianki działowe w domu, czy to murowany, czy drewniany, czy rozbudowa domu, tarasy, altany, małe wiaty, dzisiaj najbardziej popularne domki do 35 metrów, tak naprawdę też powinny być z tego drewna. Dlaczego drewno konstrukcyjne jest takie ważne? Bezpieczeństwo, tak? Bezpieczeństwo całego domu, konstrukcji, Was, Waszej rodziny. Po drugie, oszczędność drewna. Mamy mniejsze przekroje, co pozwala nam uzyskać większy metraż domu w środku. Dotyczy się to szczególnie budownictwa na zgłoszenie, gdzie mamy te 35 metrów do wykorzystania i nie chcemy tracić powierzchni na grubości ścian. Wtedy takie drewno zapewnia Wam, że możecie śmiało postawić cienkie ścianki, które wytrzymają obciążenia dachu, śniegu, wiatru, wszystkiego. Na domki do 35 metrów śmiało wystarczy przekrój 95 mm na 45 i śmiało można postawić taki domek. Drewno powinno mieć maksymalnie 18% wilgotności, gdy kupujecie je.